Siemano mordeczki, dzisiaj nietypowy odcinek. Dostaliśmy paczuszkę, no ale paka. No ale tutaj zapakowane elegancko, powiem ci. Już mówię widzowie, o co wam chodzi, o co tu chodzi w ogóle. Mleko. Widzowie, mniej więcej tak to się prezentuje. Dostaliśmy mleko od naszego ziomeczka, który karmi jedynie trawą. W zimę krowy też się paszą na trawie. Dostaliśmy mleko randomo, od randomowych tam rolników. Od pani J, pani A, pani C. Dostałem również <laughs> cebulkę do tatara oraz ser i masło z Simmentala. Oraz dostaliśmy Simmentala, to jest tam zaufany rolnik, to też karmi tylko trawą i sianem, tylko inna rasa, nie? Tutaj jest Jersey i tutaj jest Simmental. Widać w ogóle od razu różnicę w tym kolorze jakby. No będziemy testować, jak to wygląda w smaku generalnie. Myślę, że najpierw spróbuję tego masła, bo to jest jedyne takie coś, co mnie zaskoczyło w sumie też tutaj. Dzięki oczywiście, Janek. O wow. Ty, ale to się dosłownie bardzo fajnie tak się rozpływa wręcz w ustach. Ten smak jest taki, nawet nie jak to powiedzieć, czuć trochę w tym taką krowkę jakby, ale kupowałem już wcześniej masło wiejskie, rzekomo, ale no inaczej tutaj smakuje. Zajebiste. Myślałem generalnie, jak zrobić najlepiej kadr. Wydaje mi się, że tak będzie najlepiej. Żeby było to w miarę ciekawe, zaczniemy sobie od H F Mix od pani A, czyli od H F-ki, krówki. Tam po prostu z jakiegoś rynku. Ale słodziutkie w sumie, ty. No. Hmm. A nie, to pan A, przepraszam. No słodziutkie, ja wcześniej piłem to mleko, to moje takie nie było na przykład. Więc to już od razu jest lepsze niż te, co brałem. Fajne. Nie, nie daję jeszcze skali, bo muszę porównać... Yy... Nie, nie, nie wiem, jak smakują w sobie dobre mleka, nie? Myślę, że skala będzie na końcu. Następne mamy H F K pani C. Pozdrawiam panią C. Chociaż zobaczymy, jak co będzie smakować. Mam porównanie mniej więcej do tej poprzedniej. Była bardzo słodka tamta, yy, tamte mleko. Uuu. To już nie jest tak samo. Ta była słodka wcześniejsza, ta jest taka trochę bardziej Nawet nie wiem, to nie jest kwaśne, tylko takie... No troszkę, kurde. A to było słodkie, to jest takie mniej słodkie, trochę bardziej kwaśne, ale to nie jest takie, że, że zsiadłe, tylko po prostu... Hmm. No nie wiem, lecimy dalej. Teraz H F K również od pani J. Generalnie wszystkie te trzy plastikowe butelki są H F ki, krówki. Pierwsza była słodka, druga taka lekko kwaśna, ale to nie, nie było zsiadłe, bo... No nie, dobra, uwaga, lecimy z tym. O! To jest takie podobne do tego pierwszego, nie? Ale mniej słodkie, mam wrażenie. Można to porównać, czekajcie. Tak. To jest zdecydowanie najlepsze z tych wszystkich trzech, w sensie najsłodsze. Nie wiem, czy to ma być najsłodsze, czy jakie. Następnie jest to i później tamto lekko kwaśne od pani, pani C. Ale dobra, nie, nie po to tutaj takie place'y robiłem od ziomeczka. Widzicie, co tam się czai. Ten duży słój i tamten mniejszy. Teraz na, czas na to. Dobra, ziomeczki, ja pozwolę sobie tutaj to nalać, bo to jest wielki słój. Ty, ale jak ja to mam nalać <laughs> w sumie? To od razu mi to jakby spadnie, skapnie. Dobra, ziomeczki, nie ma co. Wypijemy to z gwinta, bo mi skapnie. O, wow! Ty! Dosłownie jak czekolada, ale jestem ciekaw w sumie do tego pierwszego, co próbowałem. Ty, no jakby... Pan A według mnie to jest słodsze niż ten słój od Simentala. Teraz czas na gwóźdź programu. Jak już tak wszystko piję z tego gwinta, to stwierdziłem, że to też wypiję. Tylko żeby się nie rozlało, bo to jest ceniony napój. U kurwa. Dobra, ty w ogóle ten kolor jakby od razu... Dobra, próbujemy. Tu jakieś chyba grudki jeszcze pływają. O, co ty gadasz, że to jest surowe, ty? Ty, co?
Ja nie wierzę, że to jest bez dodatków żadnych, ty. Janek bez kitu takie... Kurwa, tej. To dosłownie smakuje jak czekolada Milka. Ja nie żartuję. Ty, to jest mocne, serio. Dobra, ja już chyba wiem, jak to wygląda. No to tak. No to generalnie pierwsze miejsce na pewno, nie bez zaskoczenia, od ziomeczka. Jersey, rasa, mleko typu A dwa, czyli le-, lepsze, takie naturalne, nie żadne zmodyfikowane. No dziesięć na dziesięć zdecydowanie. No normalnie poczułem, jak się jakbym jadł czekoladę. Teraz już wiem mniej więcej, jak sma-, powinno smakować mleko, nie? Eee, jeszcze w ogóle, nie wiem, czy widać, takie grudki jakby, nie? No. No mocne. To jest, to jest, to jest, to jest kurwa gigant, nie? To jest gigant. Number one, dziesięć na dziesięć. Number dwa. No ku zaskoczeniu pewnie twoi, twojemu, yy, Janek, to będzie właśnie ode mnie H F Mix Pan A. Według mnie lepiej smakuje niż ten Sentimental. No kurde, jest jakiś taki... Też słodki. Też słodki. Według mnie też jest zajebisty. Pierwszy raz piję takie mleka, więc dla mnie są serio dobre. Ale tutaj no, dzi-, według mnie osiem... Nie, nawet dziewięć na dziesięć. dziewięć na dziesięć według mnie. Trzecie miejsce to będzie ten właśnie gigant. Ten duży słój Simmentala. Yy, to nie jest tak, że on jest... Nie, czekajcie, ja muszę to spróbować jeszcze raz. Bo on po prostu się różni. On jest... Jest ta słodycz, ale ja już wiem, o co chodzi z tymi mlekami, no. To jest jakby połączenie tego, mm, drugie, tej drugiej H F-ki, co robiłem recenzję, tej, co mi najmniej siadła. Ona jest właśnie słodycz po-, połączona z tym. Może bez kitu jakby to jest ten proces siadania się, może ja, ja jestem w błędzie. Może to to. Numer cztery to będzie Pani J, też H F Mix. Tu jest, y, w porównaniu do tego pana A, to jest dalej, sł-, to jest słodkie, ale nie aż tak słodkie, nie? Eee, właśnie, tamto oczywiście dałbym osiem na dziesięć. Pani J dałbym siedem i pół. siedem i pół. I na koniec mamy pani C, też H F K Mixa. Mm.
To mi w ogóle nie siada. Tutaj, tutaj dałbym cztery na dziesięć. No i mniej więcej tak to wygląda, nie? Generalnie im lepiej się odżywia krówka, czyli im więcej je trawki, tym smaczniejsze. Dziękuję Ci, Janek, za, za tego giveawaya z tym jersey. Fajnie, że spróbowałem, wiem już, jak to ma wyglądać, bo to mleko, co kupowałem tam tydzień temu, ono w ogóle nie jest, znaczy w porównaniu do, do tych nie ma podjazdu, nie? Zapomniałem jeszcze o serze. Dostaliśmy przecież też ser. Tak to wezmę po prostu. Mmm. No, surowy ser. Też już rozumiem, z czym to się gryzie. No totalnie inaczej niż do sklepu. Jakiegokolwiek. Ja kupowałem niby surowe sery tam z, z Auchana, ale no nie. To w ogóle inny smak. Żywmy się zdrowo, surowo, bo to jest naprawdę dobre.